Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak się nie trudno domyślić ze względu na wygląd tego łanu, zajmę się jęczmieniem ozimym. Pod poprzednim materiałem padła taka propozycja, aby właśnie na ten gatunek zboża wybrać się kolejnym razem i coś z tego nagrać. Sam też miałem to w planie, więc oto jest właśnie nasz jęczmień ozimy. Tutaj teraz widzicie tą sześciorzędową odmianę Jakubus, której za chwilę bliżej się przyjrzymy, a później przejdziemy sobie kawałek dalej. Na tym samym polu mamy również dwurzędową odmianę Arthenę. Zapraszam do oglądania. Dla tych, którzy nie oglądają regularnie moich materiałów, albo wręcz właśnie teraz trafili po raz pierwszy na mój kanał, to przypomnę, że nasze gospodarstwo prowadzimy na terenie zachodniej Wielkopolski. Mamy dzisiaj 9 czerwca i to są takie ważne informacje w kontekście tego, jak wygląda obecnie ten łan. Mimo że nie jesteśmy na skalę światową jakimś dużym krajem jako Polska, no to ta wegetacja u nas jest dość mocno rozciągnięta i widać spore różnice pomiędzy różnymi regionami. Są na pewno takie miejsca, gdzie te jęczmienie są wręcz jeszcze zielone, a jak widzicie u nas już taki niemal złoty łan na krótko przed zbiorem, chociaż do tego zbioru jeszcze trochę. Jak widać w tej górnej partii tego łanu większość ości jest jeszcze ustawiona pionowo ku górze i te kłosy zaczną nam się niebawem pochylać. Tutaj, jak już wspomniałem, mamy odmianę sześciorzędową Jakubus, która, jak można było obserwować na moich poprzednich materiałach w okresie wczesnej wiosny z tego pola, no wykazała się tutaj bardzo silnym wigorem, jeśli chodzi właśnie o ten początek wiosennej wegetacji. Właściwie w porównaniu do tej odmiany, którą się zajmę później, była o niemal to jedno kolanko, czy później o ten jeden liść w fazach rozwojowych do przodu. No i faktycznie tak cały czas się ta przewaga utrzymuje. Ten jęczmień dwurzędowy jeszcze w tak zaawansowanej fazie dojrzewania nie jest, co za chwilę zobaczycie. Poza odmianą istotne jest chociażby ukształtowanie terenu. Jak widzicie, jestem teraz w takim wyższym miejscu na tym polu, w którym faktycznie mniej więcej w połowie maja zaczynały być już widoczne objawy niedoboru wody. Dopiero w tym ostatnim tygodniu tego wspomnianego miesiąca zaczęło padać, a tuż przed tymi opadami no zaczynało wyglądać to tutaj coraz gorzej. I jak możecie zobaczyć, ziarno w kłosach w tym miejscu, jeśli chodzi o tą odmianę, jest już praktycznie twarde, dojrzałe. No jestem jeszcze w stanie zrobić delikatny ślad na tym ziarnie, natomiast no, kwestią już niedługiego czasu będzie pełna dojrzałość tego zboża tutaj.
Dojrzewa nam oczywiście nie tylko ziarno, ale również słoma i tak naprawdę widzimy już tylko jedynie zielone kolanka na tych źdźbłach. To jest po pierwsze oczywiście efekt naturalny, proces dojrzewania, a po drugie być może trochę tutaj jest to spowodowane ochroną fungicydową, jaka była stosowana. Chodzi mi tutaj konkretnie o preparat czy o substancję, jaką była azoksystrobina, użyta w drugim zabiegu w dość wysokiej dawce, która też teoretycznie powinna przedłużać ten efekt fizjologicznej zieloności. Myślę, że to w pewnym stopniu na tej słomie jest widoczne. I teraz pora na drugą odmianę z tego pola. Jest to oczywiście wspomniana już wcześniej dwurzędowa arthene i tutaj faktycznie mamy wcześniejszą fazę rozwojową. Jeśli spojrzymy sobie w ten łan, no to widzimy jeszcze zieloną słomę i chociaż kłosy nam się już tutaj ładnie pochylają, to myślę, że jest to też pewna cecha odmianowa, czy cecha tych odmian właśnie typu dwurzędowego, bo kiedy przyjrzymy się im bliżej, no to widzimy ziarno, które jeszcze jest tutaj w fazie takiego ciasta, można je swobodnie rozgniatać i formować. Jestem ciekawy, jak wyjdzie ostatecznie porównanie tych dwóch odmian, oczywiście w plonie w trakcie zbiorów. Jestem ciekawy też, jakie Wy macie doświadczenia w ostatnich latach z jęczmieniami, z tymi sześciorzędowymi i dwurzędowymi. Czy widzicie, że któryś z tych typów lepiej sobie w Waszych warunkach radzi. No tutaj patrząc na to, jak ładnie wygląda ta plantacja, jak dużo jest tutaj tych kłosów, na których to ziarno też wygląda lepiej niż w odmianie sześciorzędowej, chociaż oczywiście ono nam się pewnie podczas procesu dojrzewania nieco skurczy, natomiast no generalnie przyjmuje się i to też faktycznie było widoczne w poprzednim roku, że to ziarno odmian dwurzędowych jest wykształcone lepiej, są te ziarna większe, grubsze, często o większej gęstości też, co ma pewien wpływ w niektórych skupach na cenę, czy w ogóle na odbiór tego ziarna. Takie punkty też są w naszym regionie, które w dużym stopniu właśnie tej odpowiedniej gęstości wymagają. Teoretycznie właśnie odmiany dwurzędowe radzą sobie z tym bardzo dobrze. No i właśnie powtórzę się, widząc ile tych kłosów tutaj jest, no to być może zwiastuje to faktycznie, że po raz kolejny, bo tak było też w poprzednim sezonie, ta odmiana dwurzędowa tym swoim plonem pobije tą odmianę sześciorzędową. Zobaczymy, jak to wyjdzie i być może na tej podstawie będziemy decydować o strukturze gdzieś uprawy tego jęczmienia w kolejnym sezonie. Jeśli chodzi o wygląd, no to mi się tutaj zdecydowanie bardziej podoba Ta odmiana dwurzędowa, właśnie ze względu na tą gęstwinę tych kłosów, które zresztą wyglądają też całkiem nieźle. No i to daje nadzieję na całkiem dobry plon, a jak wyjdzie ostatecznie, to oczywiście zobaczymy. W tym materiale to będzie już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie do końca, zresztą jak zawsze. I jak zawsze zapraszam również do komentowania tego materiału. Dzielcie się swoimi uwagami, swoimi obserwacjami również ze swoich pól, ze swojego regionu. Jestem bardzo ciekawy, jak to u Was wygląda. Jeszcze raz dzięki, pozdrawiam, cześć!